Siemanko, z tej strony Kamyk i witam was w kolejnym już odcinku Pink Slipsów. Dzisiaj gramy aż o trzech zawodników. Napisałem na Facebooku, żeby ktoś wybrał numer. No i pierwszą osobą była... Była, właśnie, była osoba. Była dziewczyna, która napisała numer trzy i gramy o trzech zawodników. Jest to Di Natale, który tutaj jest na, na waszym ekranie. Dalej jest to Benteke, także sięga głęboko. Naprawdę o to będę walczył, nie będzie żadnych forów, nawet jeżeli to jest dziewczyna. No i mamy Tosicia, także o tych trzech graczy zagramy. No i zapraszam już ją do meczu. Jest to Auru Unia, ciekawy nick. No i przechodzimy do spotkania. Zagram właśnie składem z Serie A, także w każdym odcinku na razie grałem różnymi składami, chyba nie, w pierwszym i w trzecim grałem tym samym, z tego co pamiętam, tak. Natomiast w czterech odcinkach zagrałem trzema składami. Zaproszenie poszło, zaraz zobaczymy, jaki ma skład. No i jak mi sama napisała, jest to jej pierwsza FIFA. No ale tak jak napisałem, za Bentekę nie ma, nie ma żadnych forów i lecimy do spotkania. Czekam, aż zaakceptuje i sprawdzamy jej skład. Okej, już wszystko powinno być ok. Trochę problemów z aktualizacjami, no ale przechodzimy do spotkania. Yy, czemu stroje mi się nie chcą załadować? Kółeczko śmierci z lewej strony. Dobra, mamy stroje. Yy, dobra, ja wezmę takie. Yy, I na przy-, nasz przeciwniczka nasza <laughs> wybierze niebieskie. Ruczaj jeden, Ruczaj F C. No i zobaczymy skład całkiem niezły. Nawet tutaj mamy Vidicia, trochę wolny tył, więc dla moich napastników, czy ja mam szybkich napastników, mam Di Natale i Muriela, więc oni powinni przecisnąć się przez nich. No i zaczynamy to spotkanie. Przejęcie Radu. Hamsik. Hamsik. O, dobry strzał. Pierwszy mój strzał celny. No i mamy pierwszy rzut rożny, a to może być groźne. Ogbonna! Ogbonna! Dobij, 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 dobij! Fuck. Muriel. Muriel. Na dole będzie wybiegał Abate. Abate ładnie się włączył. Aj! Dawaj, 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 dobij, dobij, dobij. jeden do zera. Muriel odebrał piłkę. No i mamy jeden do zera w minucie dwunastej. E, ładnie bardzo Abate w prawy obrońca włączył się do tej akcji. I w tym momencie prowadzimy. Miał ten z szóstką obrońca, nie wiem kto to był, trochę ciulowo wybił, no ale prowadzimy jeden do zera. Tu jest Hernanes, nie wiem co on robi na tym skrzydle. Kurde, kolejny odbiór piłki dobry, bardzo fajnie się broni. Mimo, jak jeżeli to jest pierwszy rok w FIFA, to całkiem, całkiem okej. Strzał z daleka. Pirlo! Uuu!
Soczyście to uderzył. Niewiele zabrakło. Zaraz zobaczymy powtórkę. Czy dużo zabrakło? Tnie po kablach. No, piłka uderzyła nawet w górną siatkę. Także już opadała. Troszeczkę za dużo siły. Di Natale z główki to raczej nie powalczy, ale inaczej może powalczyć. Aj, chciałem strzelać od razu, nie wyszło. Jeszcze Hernanes. No i tnie po kablach. Nie chciałem podawać, chciałem robić trik. Bardzo ładny strzał z zewnętrznej nogi. Aj, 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 niewiele zabrakło. Po długim słupku z zewnętrznej części stopy. Ona jest jeden do zera po pierwszej połowie. Całkiem słaby wynik, bym powiedział. Yy, chociaż w obronie gra bardzo dobrze mój przeciwnik dzisiejszy. O, raczej przeciwniczka powinienem powiedzieć. Yy, to była jedyna bramka. Yy, sześć strzałów celnych i przeciwnik zero, przeciwniczka. <laughs> Ciężko mi się przyzwyczaić. No i przechodzimy do drugiej połowy. Hamsik. Dobrze, tu jest Di Natale. Uuu, ho, ho, znowu piękna obrona. Bramkarz broni całkiem dobrze. Nie wiem, czy to jest Worm przez przypadek? Yy, dobra, dośrodkowanie. Tam będzie Ogbonna. Ogbonna, strzel jeszcze dobi. Nie, okej. Hernanes, tu jest Di Natale. Pirlo. Di Natale. Di Natale. Na dwa razy. Ach. Jeszcze jest Pirlo. Jeszcze jest Hernanes. Hernanes! <laughs> Dlaczego to nie wpadło? Ładny naprawdę strzał. No dobra, może jeszcze jeden rzut rożny tam Ogbony poszukamy po raz kolejny. Nie, tu jest Pirlo chyba. Barzagli, to jest Barzagli, to jest dwa do zera w minucie pięćdziesiątej ósmej. Myślałem, że to Pirlo, ale w sumie Pirlo na główki to za bardzo nie wchodzi zbyt często. Ale teraz cieszy się razem z zespołem. Wygrywamy dwa do zera. Okej. Strzał! Hernanes ma potężne strzały, naprawdę polecam go. Ale niedużo chyba zabrakło. No niedużo. No, dawaj. Piękne podanie, tu jest Hamsik. Hamsik trzy do zera. Trochę z, chyba dekoncentracja w obronie, bo naprawdę wszedł, przeszedłem sobie bez sprintu. Sprawdźcie zawsze, jeżeli gracie, to taki tip ode mnie, czy wasz przeciwnik, gdy nie trzymacie sprintu i po prostu bawicie się lewym analogiem, e, przejmuje wam piłkę, czy nie. Jeżeli nie przejmuje wam piłki, to możecie tak zawsze robić. Zawsze dużo miejsca wtedy znajdziecie na oddanie strzału. Wygrywamy trzy do zera, osiemdziesiąta szósta minuta.
Di Natale. Tam będzie ktoś biegał, kto to, to jest? De Rossi. De Rossi! Piękna bramka. osiemdziesiąta dziewiąta minuta, cztery do zera. De Rossi. Koniec, cztery do zera. Tak kończy się to spotkanie. Benteke, Di Natale i Inform Tosic zostają. A w następnym odcinku gramy o cały skład. Sprawdźmy jeszcze statystyki spotkania jak zwykle. No i kończymy dzisiejszy odcinek. No, gra do jednej bramki. Niemniej jednak przeciwniczka broniła się naprawdę dobrze. Nie mogłem wykonywać trików, a chciałem. No i to było na tyle w czwartym odcinku. Żegnam się z wami, czwarty odcinek cztery zero. Widzimy się w następnym. Trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie.